Jeśli mówimy o powodzi, o tym, co się, to się dzieje wokół tego, to jeszcze jedna bardzo, bardzo ciekawa kwestia. Popełnił pan taki wpis na, na Platformie X, pokazujący, że to jest trochę dysproporcja, kiedy przesuwa się siłę, aby ratować no, psa, zwierzę, a nie poświęca się dość energii ratowaniu, ratowaniu ludzi, co jednak jest, co jednak jest ważniejsze. I po raz kolejny zobaczyliśmy, jak ta społeczność, nazwijmy to prozwierzęca, potrafi być antyludzka, a w tym konkretnym przypadku anty, pardon, warzechowa, bo to, co się tam wylało, to naprawdę no, litość i trwoga i, i prokurator myślę, że miałby, miałby co robić. To nie jest pierwszy taki przypadek, panie Łukaszu.
Rzeczywiście mój wpis był bardzo spokojny. Ja zresztą zawsze staram się przecież dobrze argumentować. On dotyczył sytuacji, w której w ekstremalnych okolicznościach ratownicy poświęcają czas i wysiłek specjalnie na ratowanie zwierzęcia. To bardzo konkretnie to opisałem. Nie mówiłem tutaj o sytuacji, kiedy ratowane są domowe zwierzęta razem z ludźmi. Nie mówiłem tutaj również o sytuacji, kiedy ratuje się na przykład zwierzęta hodowlane, no bo to jest ewakuacja gospodarstwa, to jest też inna sprawa. Mówiłem o sytuacji, kiedy ratownicy poświęcają swój czas i wysiłek po to, żeby na przykład wyciągnąć z wody, czy gdzieś ściągnąć z jakiejś wysepki pojedynczego psa. I argumentowałem, że w sytuacji, kiedy te zasoby, czyli to jest i czas tych ratowników, i ich siły są no bardzo cenne, to zużywanie ich właśnie na taką akcję, podczas kiedy może ich później zabraknąć, żeby uratować człowieka, jest mało roztropne. Dokładnie takiego słowa użyłem, mało roztropne. No i rzeczywiście reakcja fanatyków, bo to trzeba mówić tu o fanatyzmie, fanatyków prozwierzęcych była właściwie taka jak zawsze. No, jeżeli ktoś chce się w, w takim łajnie potaplać, to niech zajrzy i zobaczy w moich mediach społecznościowych, jakiego typu tam są głosy, ale też nie polecam, bo to człowiek trochę taki oklejony wychodzi, jak taką śmierdzącą substancją. Rzeczywiście to jest środowisko, to jest grupa ludzi, którzy się charakteryzują no nieprawdopodobnym wręcz fanatyzmem i oni mogliby stanowić uosobienie tego, co się nazywa hejtem. Tam są życzenia najgorsze kierowane pod adresem takiej osoby, która się z nimi nie zgadza, życzenia śmierci, życzenia tego, żeby w razie zagrożenia nikt nie przyszedł z pomocą, najgorsze obelgi. Ale jak mówię, nie zaskakuje mnie to, bo ja już mam rozeznanie w tych grupach różnych, bo to przecież jest tych grup takich fanatycznych, sekciarskich jest, jest kilka, na przykład klimatyści też do niej, do nich należą, ale rzeczywiście ci prozwierzęcy fanatycy są chyba najbardziej zawzięci, najbardziej agresywni i najgorsi. Ja niedawno robiłem rozmowę do tygodnika Do Rzeczy z prezesem Naczelnej Rady Łowieckiej, panem Marcinem Możdżonkiem. I pan Marcin Możdżonek powiedział mi, że on też otrzymywał wprost groźby śmierci jako myśliwy, no i że te sprawy są w prokuraturze. Zobaczymy, jak tutaj prokuratura się zachowa, ale faktycznie ma pan rację, mówiąc, że wśród tych wpisów, które z kolei do mnie były kierowane, też pewnie jakiś materiał dla prokuratury by się znalazł. I ja tutaj mam taki, można powiedzieć, postulat, to znaczy należałoby wreszcie spojrzeć prawdzie w oczy, że mamy w Polsce grupę ludzi, którzy są skrajnie sfanatyzowani. Ten fanatyzm no, objawia się w sieci, ale czasem też się objawia w rzeczywistości i którzy moim zdaniem są po prostu niebezpieczni dla otoczenia. No to są ludzie, którzy ubóstwiają zwierzęta, natomiast wobec ludzi, zwłaszcza ludzi, którzy mają odmienny od nich pogląd na status zwierząt, potrafią być skrajnie agresywni. I żeby było jasne, to nie jest tak, że ta agresja się przejawia wobec osób, które tylko wobec osób, które faktycznie krzywdzą zwierzęta, bo wobec takich osób oczywiście też, ale ona się przejawia także wobec osób, które ośmielają się mieć odrobinę inne zdanie w sprawie statusu zwierząt niż właśnie ci fanatycy. Więc no, trzeba tę sytuację zobaczyć jasno i ja uważam, że należałoby zacząć tutaj przeciwdziałać. Wiem, że Polski Związek Łowiecki ma taki plan, zamierza egzekwować prawo i zamierza takie osoby ścigać, które będą albo kierowały groźby wobec myśliwych, albo będą mogły być ścigane z artykułu na przykład dwieście dwanaście. I bardzo tutaj Polskiemu Związkowi Łowieckiemu kibicuję. Mam nadzieję, że to się uda, że takie osoby przestaną być bezkarne.
No, pamiętam pan, pamiętam Państwo taki film Agnieszki Holland, Pokot. To można powiedzieć, że to był manifest ideowy tych, tych, tych środowisk, takiego właśnie tej, tej nienawiści prowadzącej, no tam tą bohaterkę do ekoterroryzmu.
I, i ja bym powiedział, że obawiam się, że wiele osób swoją wiedzę na temat łowiectwa bierze właśnie z filmu Pokot Agnieszki Holland, który no jednak trzeba powiedzieć nie jest dobrym źródłem merytorycznej wiedzy. Tu jeśli mogę, jeszcze tylko bym zarekomendował swój właśnie najnowszy wideoblog na moim kanale, ponieważ tam zająłem się również konfliktem myśliwych z panem wiceministrem Mikołajem Dorożałą, wiceministrem klimatu i środowiska, który to konflikt, no z jednej strony jest pan Dorożała, który bardzo umiejętnie gra na emocjach tłumu, który nie ma pojęcia po prostu o łowiectwie, ale za tym również, jak tłumaczę w swoim filmie, mogą stać naprawdę ogromne pieniądze do wyciągnięcia z systemu.
Proszę, proszę. No, ostatnie zdanie, ale najbardziej chyba, może nie wiem czy bolesne, ale takie y, dojmujące jest to, że także na tak zwanej prawicy, czy środowiskach uważających się za konserwatywne, to u-, ukąszenie fanatyzmu prozwierzęcego jest obserwowalne.
No, niestety rzeczywiście mamy taką sytuację, zawsze pojawia się wtedy pamiętna piątka dla zwierząt jako przykład właśnie takiej postawy, ale również zachwianie proporcji między tym, jakie kary grożą za czyny dokonane wobec ludzi, a wobec zwierząt. To też nastąpiło w czasie rządów niestety Prawa i Sprawiedliwości.